Bramkarz musi być świrem, takim gościem, który żyje, który krzyczy, mobilizuje, po prostu musi całym sobą dawać takie świadectwo drużynie, że on tu jest kozakiem i spokojnie panowie, ja to wszystko ogarnę.
Myślę, że troszkę w tym prawdy jest, aczkolwiek nie do końca, bo uważam, że ten bramkarz też musi zachować spokój, nie w każdej sytuacji on musi wydzierać się na cały zespół i gdzieś tam podpowiadać i udowadniać, że on jest na tym boisku, bo na pewno też wszyscy wiedzą, że gdzieś za plecami mają bramkarza i mogą mu zaufać.
Dobra dyspozycja w juniorach, w grupach młodzieżowych Korony, występy w kadrze U16, U17 gdzieś zwróciły uwagę scoutów i zostałem zaproszony na testy, na których wypadłem dobrze, no i z biegiem czasu podpisałem kontrakt. Na początku fajne doświadczenie, nie miałem gdzieś tam z tyłu głowy, żeby odchodzić z Korony, ale zaprezentowałem się dobrze, ja też wiedziałem, że dobrze wypadłem. City nie odpowiedziało od razu, dało sobie czas na decyzję, tam testowało jeszcze jakichś innych bramkarzy. Ja przez ten czas byłem na testach w Aston Villa. Również Aston Villa nie chciała, ale ja podjąłem decyzję, że jednak nie czułem tego i to nie było to. No i odmówiłem. No i okazało się, że zacząłem już grać ligę w CLJ, w CLJ zagrałem wtedy. Mój pierwszy mecz. Wracając do domu na wolny weekend dostałem telefon od menadżera, od Dominika Jarosza, że City mnie chce. No i to była sobota, w środę się kończyło okienko transferowe i w środę podpisałem. W pierwszym sezonie w Manchesterze City występowałem w drużynie U18. Trenowałem też w U23 sporadycznie. Doszliśmy do finału FA Cup, gdzie też miałem swoje występy. Przegraliśmy z Chelsea na Stamford Bridge. Na ławce był też Marcin Bułka wtedy. Oboje siedzieliśmy, sobie machaliśmy <laughs> z Marcinem. Pozdrawiamy Marcin. W drugim sezonie byłem już w kadrze U23 na stałe. Zagrałem w paru meczach Premier League U23 i większość meczów w drugim sezonie też grałem w U18. Podczas mojego pobytu w Manchesterze miałem przyjemność być w jednej drużynie z Jadonem Sancho, z Philem Fodenem czy innymi zawodnikami. Na pewno Jadon i Phil to takie dwie wyróżniające się postacie wtedy. Na pewno miałem z nimi dobry kontakt, pozytywni ludzie i widać było już wtedy, że papiery na granie mają naprawdę wielkie. Wiedziałem, że nie ma sensu tam zostawać, bo po prostu dalej bym tkwił w tym U23.
Gdzie na pewno nie rozwinąłbym się tak, jak mógłbym się rozwinąć. Miałem różne oferty, ale sam zdecydowałem się na powrót tutaj do Kielc, gdzie była jasno postawiona sprawa, że wszystko zależy ode mnie, czy będę bronił, czy nie będę bronił. Nie wszystko poszło po mojej myśli, ale myślę, że i tak nie mam czego żałować i nie zamierzam żałować.
No Paweł Sokół no to jest no człowiek z bardzo dużym poczuciem humoru, bo i też w sumie odwagą, bo też nieraz nie krępuje się zażartować sobie, czy to z trenera, czy ze starszego kolegi, ale oczywiście wszystko w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie i odpowiednio też to dozuje, także no jest bardzo, bardzo sympatyczny chłopak i bardzo, bardzo, bardzo fajny kolega.
Moim zdaniem w takich klubach, gdy wchodzisz na trening do pierwszej drużyny z drużyny juniorskiej, na pewno jesteś pozytywnie przyjmowany. Większość zawodników gdzieś przywita cię z uśmiechem na twarzy, powie parę słów zachęcających do jeszcze cięższej pracy i na pewno dzięki takim zachowaniom czy zawodników, czy trenerów jesteś skłonny, jeszcze bardziej się chce pracować, żeby być tam na stałe.
Jesteś w Manchesterze City w drużynach juniorskich, wracasz do Polski, do Korony, ruch bardzo nieoczywisty. Twoim rywalem był Mathias Hamrol do gry w składzie, więc wydawało się, że jesteś w stanie w sumie wygrać tę rywalizację. Co poszło nie tak?
Oczywiście, że zamiar był, żeby grać w pierwszym składzie od razu po powrocie. Niestety nie udało się to. Wtedy wygrał rywalizację Matias. Myślę, że po prostu zadecydowały moje błędy indywidualne w sparingach przedsezonowych. Wyciągnąłem z nich wnioski, rozmawiałem z trenerem Drescherem, z trenerem Lietierim jeszcze. I na pewno z czasem już coraz lepiej wyglądałem i gdzieś cały czas do tej ekstraklasy pukałem.
A śmieszki na treningu czy w szatni <laughs> to jak najbardziej na porządku dziennym. No ja to się nieraz śmieję właśnie, że dobrego psychiatrę trzeba zatrudnić w klubie, bo jest czasem bardzo wesoło, <laughs> aż za bardzo.
Marek ma skrzywioną banię, chociaż jest dla nas takim, można powiedzieć, ojcem. Skrzywiona bania to bardziej taki żartobliwy sposób, że po prostu lubimy pośmieszkować i tych żartów jest mnóstwo w szatni.
Paweł, jako że jesteś młodym bramkarzem, to pewnie podpatrujesz różnych najlepszych bramkarzy na świecie. Mamy dla ciebie takie małe zadanie. Zgromadziliśmy 8 najlepszych bramkarzy na świecie, albo i nie najlepszych, na pewno czołowych.
I chcielibyśmy zrobić takie mały, mały konkurs, żebyś wybrał, od którego bramkarza możesz się najwięcej nauczyć. Mamy 4 pary ćwierćfinałowe, później zwycięzcy przechodzą do półfinałów, a później w wielkim finale rozstrzygnie się, od którego bramkarza Paweł Sokół może najwięcej wyciągnąć.
Myślę, że od całej ósemki mogę coś wyciągnąć pojedynczo od każdego jakieś ich najlepsze umiejętności. Ciężko będzie wybrać tego jednego. Z pary Oblak, Lloris wybieram Oblaka. Wysoki bramkarz gdzieś fajnie zbiera te dośrodkowania, które zmierzają w pole karne i tego mógłbym się nauczyć od niego. Z pary Ederson-Alisson wybiorę Edersona ze względu na jego świetną grę nogami. Miałem przyjemność z nim gdzieś trenowania i poznania go osobiście. Kopnięcie na 80 metrów to dla niego jest żaden problem. To jest po prostu najłatwiejsza rzecz, jaką on może zrobić. On potrafił sobie wrzucić piłkę z jednej strony z szesnastki na jakiś 20 metr i potrafił trafić poprzeczkę na drugą stronę bramki. Neuer, Ter Stegen, wezmę Ter Stegena. Oczywiście Neuer to świetny bramkarz, ale parę lat temu, który zapoczątkował tą wysoką grę bramkarzy i grę wymaganą od nich, która jest wymagana teraz, tą grę nogami, ale Ter Stegen bije go na głowę w tym aspekcie, w tym momencie. Artur Boruc to legenda polskiej. Wojtek Szczęsny to też będzie legenda reprezentacji. Osobiście obu bardzo lubię, ale w tym małym plebiscycie wybiorę Wojtka. We Włoszech zyskał taki spokój w bramce. Ederson Oblak, zostanę przy Edersonie dalej ze względu na tą jego grę nogami, chociaż to nie tylko jest jego najlepsza strona, bo też świetnie, świetnie interweniuje i podobnie tak jak Wojtek, on łapie tą fajną pozycję, gdzie nie musi wykonywać jakichś wielkich parad, tylko z łatwością odbija te piłki. Kogo by tu wybrać? No, Wojtek jest super bramkarzem i bardzo, bardzo lubię go oglądać, ale wybiorę Marka Ter Stegena. No bo nie, jednak Barcelona jest większym klubem od Juventusu. Więcej zdobył w piłce klubowej.
Stegen.
Wielki finał, złoto dostanie Ter Stegen.
Jednak.
Jednak Ter Stegen świetnie, świetnie znajduje chłopaków na pozycjach, gdzie są wolni. Po prostu gdy na Barcelonę zespoły stosują ten pressing, on potrafi jednym podaniem przełamać całą linię nawet pomocy i napastników.
Czy można powiedzieć o Koronie, że na tle innych ekstraklasowych klubów ma jakoś super mega rozwinięte szkolenie o wiele bardziej niż inni?
Myślę, że po tym sukcesie, który odnieśliśmy w tamtym sezonie Mistrzostwo Polski CLJ, to wiele osób tak uważa, ale to nie jest do końca tak, że Korona ma lepsze szkolenie od Legii czy Lecha, bo oczywiście te akademie są topowe w Polsce, a ten sukces osiągnęliśmy dzięki całej drużynie, dzięki ciężkiej pracy sztabu szkoleniowego i nas, zawodników.
Nie traciłeś czasu w juniorach gdzieś kopiąc się po czole, tylko wywalczyłeś coś fajnego, co będziesz wspominał na lata.
Tak, dokładnie, to jest na pewno sukces do mojego CV i też fajnie mieć Mistrzostwo Polski.
Paweł jest stosunkowo młodym jeszcze zawodnikiem i w sumie długie lata gry jeszcze przed nim. Ja im zawsze powtarzam, że co by się teraz aktualnie nie działo, to zawsze warto robić swoje, być cierpliwym, trenować, a okazja w końcu wcześniej czy później przyjdzie, jeśli będziesz do tego rzetelnie podchodził.
Ojciec.
Sezon zacząłeś jako pierwszy bramkarz, trochę ci pomógł w tym pewnie przepis o młodzieżowcu. Jesteś zadowolony z tych kilku meczów?
Tak, na pewno zebrałem dużo doświadczenia. Oczywiście wyniki nie były takie, jakby całe Kielce, cała Korona chciała, ale trzeba też je przyjąć na klatę i walczyć o to, żeby te wyniki były lepsze. I myślę, że w przyszłości będzie tylko lepiej.
Ostatnio tak zauważyłem, że się popisuje dobrym refleksem w sumie na linii bramkowej. Także to tak mi zaimponowało u niego ostatnio. Ale teraz ja zacznę nad tym pracować i niedługo taki stan rzeczy potrwa.